Ty, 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 nie, <laughs> nie siadaj. Lecisz.
Uwaga.
Do góry.
Nie, nie, nie tu, nie tu.
Co powinien wybuchnąć.
Poleciał.
Co ty robisz?
Może ten teraz.
Co ty robisz?
<laughs> Robię.
Ja się trzęsiesz. <laughs> A Gandok, widzisz to, co się dzieje u mnie?
Eee... Tak. Dobra, już leżę, ale...
To nie lata!
I breakdance.
To nie ma prawa, to jest człowieku, nie wiem, jakiś skoczek, power jumper, to nie lata.
O.
Co się dzieje? To jest śmiech, twoim zdaniem?
No idealnie.
Pięknie, widzisz? Feedbacka działa i <laughs> to się kręcę.
Dosłownie wróciłem, pierwsze co widzę to... To.
Nie klikaj tego przycisku, okej? Nie klikaj go. Nie, nie, nie klikaj!
Oj. <laughs> Helikopter.
Co się dzieje? Wow! O kurde, jest. O jest, nie!
Wiem, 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 wiem.
A, symetrycznie zrobiłem, no tak. Kontrola.
No. Kontrola jakości. Dobra, dawaj.
Dobra.
Oj, oj.
Okej, jedyny problem z tym jest taki, że tu nie ma żadnego sensora i żadnych testów nie było prowadzonych, więc nie wiem, czy to poleci w górę, na bok, czy na dół. Prosto w ziemię. Tego przetestujemy to. Okej,
Yep. O kurde.
Ej, poleciałem kurde dobrze, jak na pierwszy raz.
Powiem ci, że to jest najpłynniejszy lot w moim życiu. Oj. Jebłem o sufit. <laughs>
<laughs> Czekaj, muszę wprowadzić parę modyfikacji.
O Boże. O nie, co ty robisz?
Ale mi tu klamkuje coś.
Klamkuję.
Jest inżyniera.
E.
Gdzie?
Stary, gdzie ja jestem?
Gdzie? Gdzie jesteś?
Stary, bo ja mam ile? sześć F P S-ów. Stary, bo samochód mi miga przed oczami i puste niebo mi miga przed... Wszystko mi miga przed oczami. Co jest grane, kurde?
Ej, pokazać ci jumpscare?
Boję się jumpscare.
Patrz, jumpscare.
Już patrzę na jumpscare. Znaczy ja ci powiem tak, i tak niszczymy ten silnik i dajemy słabszy.
Nie, nigdy mnie nie zabierzesz.
Mam wrażenie, że... Kurde, szkoda, że w tej grze jakby nie ma biegów, żeby ręcznie zmieniać je. W ogóle szkoda, że wielu rzeczy w tej grze nie ma. Nawet nie wiedziałem, że tak to działa.
Tak, no, tak działają kodowanie.
<laughs> Bez kitu.
Ej, bo twoje drzwi są wadliwe.
Właśnie wiem, zapomniałem ich podłączyć już <laughs> drugi raz.
Te drzwi... Te drzwi nie tolerują szerokich osób.
<laughs> Fatfobia.
O, te drzwi są ofensywne, tak?
Co?
Ło, ale, ale po jaki friction to ma, nie da się jechać z nóżkami.
No strasznie, co nie?
<laughs>
Oj, oj. <laughs> Czołem. Uratowałem naczepę. Dobra, czekaj.
Ale działa.
No działa, ale teraz...
W sumie, w sumie fajnie to działa nawet, bym powiedział.
Nie żeby co, ale już mam odklikniętą dwójkę. No właśnie.
No bo musisz... Kurde, ramę.
<laughs>
Kurde.
Co jest?
O nie. O nie.
Zupa.